Podobno to mężczyźni są takimi świniami, że płeć przeciwną niesamowicie uprzedmiotawiają. No to jak wyjaśnimy to zjawisko? Do Sejmu z ramienia Lewicy dostał się pan Litewka. W swoim okręgu zdeklasował stare wygi starych wyjadaczy. No i zobaczcie tutaj na taki mały szczególik. Czy mi się wydaje, czy ta mina mówi: szarpałabym jak reksio szynkę? To są zdjęcia pana Litewki z wakacji. I powiedzcie mi, czym te komentarze różnią się od komentarzy różnych panów pod zdjęciem jakiejś ładnej pani polityczki. Nie wiem, czy te komentarze kobiet tutaj nie są nawet ciut odważniejsze niż komentarze mężczyzn w podobnej sytuacji. No ale jak to kobiety piszą takie komentarze i to znacznie starsze kobiety od pana Litewki, to jest to wszystko jak najbardziej w porządku. To nie jest wtedy nic niestosownego, wtedy możemy to nawet pochwalić, uznać to za lekko rubaszne i zabawne. Także podwójne standardy.